Witam Cię bardzo serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransie ze Złotym Naparstkiem gwiazdą będzie chmurka, a w zasadzie kokarda, która jest tutaj przyczepiona do tej chmurki. Ten odcinek powstał dlatego, że ostatnio w moim sklepie pojawił się wykrój na taką poduszkę chmurkę. Ona jest śliczna, urocza. E, oprócz tego zaletą tego wykroju jest to, że ma dwa kształty tej chmurki, czyli jest, to jest jeden, drugi jest dołączony jako bonus, ale wiele osób pyta mnie, jak uszyć taką kokardkę. Wydawałoby się, że to jest rzecz bardzo prosta, ale niestety ja wiem, że nie każdy to potrafi i są osoby, które chciałyby się tego nauczyć, więc chmurka na razie odchodzi na bok, a zajmujemy się tą konkretnie kokardką. Ta kokardka jest o tyle fajna, że sposób, który Ci pokażę, możesz wykorzystać na bardzo wielu swoich pracach krawieckich, czyli może to być zarówno ozdoba chmurki, czyli maskotki jakiejś, może to być e, ozdoba opaski, e, czapki, paska, torby i wielu, wielu innych rzeczy, gdzie właśnie takie kokardki lubimy dołączać. E, ja pokażę właśnie swój sposób, ale oczywiście ta kokardka może być zarówno wypchana, jak jest tutaj moja, równie dobrze można ją czymś usztywnić, podkleić flizeliną, a można też po prostu uszyć z kawałka materiału, żeby była luźna i niczym nie wypełniona, ani nie usztywniona. Ja tutaj pokażę na, na przykładzie wykroju, bo ten wykrój to jest akurat wykrój na kokardkę, który jest dołączony do tej chmurki, o której mówiłam. I jakbym ja złożyła ten szablon na pół i oczywiście już odcięła te zapasy na szwy, bo one są tutaj przeznaczone tylko do zszycia, to okazałoby się, że szerokość tej właśnie kokardki jest taka jak tutaj ta część tutaj, natomiast długość jej po rozprostowaniu takim na prosto jest tak jak połowa tego zgiętego elementu. Dlatego najpierw pokażę Ci, jak wyznaczyć sobie, jaki rozmiar tej kokardki, jak ją po prostu narysować, jeśli nie mamy wykroju. Przede wszystkim najpierw musimy ustalić, jaką wielkość ma mieć nasza kokardka. Oczywiście to jest na bazie takiego prostokąta, który później tutaj jest ściśnięty, czyli wiadomo, że po ściśnięciu ona troszeczkę się zmniejsza, zarówno na szerokość, jak i długość. Tutaj właśnie tak jak widzieliście na tym rysunku, że <laughs> ten prostokąt wydaje się większy, a ona jednak jest troszeczkę mniejsza. No ale mniej więcej jakąś bazę musimy najpierw mieć. Jeśli już wiemy, że nasza ta krawędź ma mieć wartość x, a ta wartość, tak, to, czyli to jest nasz x, a ta wartość, czyli całej kokardki to jest y. Oczywiście ten y będzie dzielony potem na pół w ten sposób. Już jak ja wiem, ile chcę mieć, na przykład chcę, żeby to było sześć, powiedzmy na dwanaście, to żeby zrobić tak jakby wykrój na tą kokardkę, to muszę tą część tutaj powielić w tą stronę.
Czyli o tak, czyli drugie tyle, ten mój planowany wymiar, tu jest drugie tyle i oczywiście potem dodajemy do tego dodatki na szwy, jak nie chcemy zmniejszyć naszej kokardki, czyli musimy dodać dodatki na szwy takie, jakimi będziemy zszywać. Ja tu proponuję od siedmiu milimetrów do centymetra i potem zachowujemy je w czasie szycia. Ja tutaj zrobię jeden, jeden. I tak też wygląda wykrój na tą kokardkę przy tej chmurce. Dodatkowo u mnie na wykroju zobaczycie takie dwie linie. One dzielą tą kokardkę jakby na trzy części, dlatego że to będzie taki specyficzny sposób zszywania. Na tych y, miejscach będziemy ją w ten sposób składać do zszywania i tutaj są te zapasy na szwy i będziemy zszywać właśnie najpierw jakby na pół, bo za chwilę to wszystko pokażę, a potem ona będzie tak rozprasowana. O, i w ten sposób ona utworzy naszą kokardkę. Czyli może to jest trochę inny sposób niż jesteśmy przyzwyczajeni, a jesteśmy przyzwyczajeni często właśnie zszywać w ten sposób i tutaj ją marszyć. Ale ja za chwilę powiem, dlaczego lubię właśnie taki sposób. Zaczynamy. Najpierw oczywiście musimy mieć jakąś tkaninę, którą wybierzemy sobie do wykrojenia naszej kokardy. Moja kokarda będzie różowa. Ja akurat korzystam z wykroju, ale tak jak pokazałam, możemy sobie narysować bezpośrednio na materiale, albo możemy sobie zrobić wykrój i korzystać z niego, kiedy potrzebujemy. Tu podobnie jak każdy wykrój, albo możemy przypiąć, odrysować i wyciąć, to jest opcja dla osób bardzo początkujących, albo jeśli ktoś od razu może sobie umie, to bez rysowania, albo od razu rysujemy i wycinamy bez żadnego szablonu. To jest tylko prostokąt, więc to już każdy musi sam zadecydować, jaki sposób wybierze. Ja po prostu przypięłam szablon, który mam z chmurki i wytnę go wokół tutaj krawędzi, bo na moim szablonie są już dodane dodatki na szwy i nic już więcej nie muszę robić. Oczywiście teoretycznie można byłoby naciąć tutaj w tych miejscach, gdzie są te kreseczki, chociaż to samo nam się złoży potem, ale jak ktoś bardzo chce, to może naciąć i zobaczy, że potem w tych miejscach właśnie nam się ta kokarda złoży. Ponieważ tutaj dodatki na szew mamy centymetrowe, więc takim dodatkiem będę szyła. Zacznę od tego, o tutaj właśnie mam skrojone, tutaj mam nacinki. Zacznę od tego, że składam kokardę na pół i ten odcinek, który tutaj mam, e, będę teraz zszywała, muszę tak zszyć, aby zostawić na środku otwór na wywrócenie tej kokardy i ewentualnie na wypełnienie jej kulką silikonową, bo moja kokardka akurat jest wypełniona, więc musi to być taki ten otwór, żebym ja bez problemu potem mogła ją wypełnić. Czyli zszywam ten odcinek, czyli odtąd dotąd, tu zostawiam niezszyte i zszywam odtąd z mocowaniem i dotąd. Przechodzimy na maszynę.
E, moją maszyną, na której będę szyła, jest jak zwykle Minerva trzysta sześćdziesiąt trzy D Next. Będę szyła zwykłym ściegiem prostym z temnówką. W tej maszynie jest to ścieg A. Tutaj ścieg prosty, ustawiam igłę w pozycji lewej, dlatego tutaj ustawiam zero. Igła przesunęła mi się całkowicie na lewo, bo chcę łatwo uzyskać ścieg jeden centymetr od brzegu, a jeśli moją kokardę teraz w takim ustawieniu igły podłożę pod maszynę, o tak, że ta krawędź kokardy będzie dotykała do krawędzi stopki, a igła jest wychylona na lewo, będę szyła centymetr. Jeśli masz w pozycji środkowej, też możesz tak szyć, albo wtedy wysunąć materiał, albo szyć siedem milimetrów od brzegu i taki najlepiej wtedy dodać dodatek na szew. Tutaj natomiast sobie ustawię długość ściegu na trzy, jest to optymalna do tej pracy i zszywam. Włączam maszynę, przytrzymuję nitki, żeby mi nie uciekły, mocuję i zszywam do tego miejsca, gdzie zaznaczyłam początek otworu. Mocuję, przekładam przez otwór i znów zaczynam na końcu otworu mocowaniem i mocuję na końcu. Jeśli to już wykonałam, to teraz nie zszywam mojej kokardy w ten sposób, tylko teraz ją tak rozkładam, o tak, rozkładam ją o tak, że moje zagięcia są na tych nacinkach, które tutaj się znajdują. Tu jest nacinek i tu jest nacinek. Zaginam na tych nacinkach. Jeśli zrobię to, yy, jeśli nacięłam te nacinki prawidłowo, to ten mój szew znajduje się praktycznie na środku tego. Ja sobie teraz to rozłożę na dwie strony, żeby ten mój szew był płaski i teraz zszywam te boki. Tutaj już nic nie muszę zostawiać, więc zszywam y, mocowanie, zszywam, idę tutaj przez środek i tu mocuję. Tak samo z drugiej strony mocowanie, zszywam, mocowanie. I kontynuuję to samo, co robiłam. Krawędź stopki do krawędzi yy, materiału, mocuję, zszywam. Tutaj nawet nie przypinałam szpilkami, bo są to naprawdę proste rzeczy. Jeśli ktoś oczywiście boi się, że coś się mu przesunie, no to może ten odcinek sobie tutaj spiąć szpilkami, tak? Jeśli jesteś właśnie osobą początkującą i boisz się, że coś będzie nie tak, to tu można spiąć. Podkładam, przytrzymuję nitkę i wyjmując szpilki, przeszywam. Tak przygotowaną kokardę muszę wywrócić teraz na lewą stronę. Oczywiście wywracam przez ten pozostawiony otwór. Ja zawsze wywracam tak od razu formując krawędzie, czyli wkładam ten jeden palec, tutaj na nim zaginam ten kawałeczek i palcem przepycham i od razu wtedy ten mój różek jest ładnie uformowany i robię tak z każdym. Czyli wkładam palec, układam szew i przepycham. I już potem nic nie muszę poprawiać, bo wszystkie moje różki są ładnie ułożone w odpowiedni sposób. I ostatni. Przepycham. Oczywiście ta kokarda się trochę zgniecie, jak my tak zrobimy, jak my ją wywracamy, ale od tego jest żelazko, że pójdziemy, to wszystko sobie wyprasujemy. Jeśli zostawimy malutki otwór, to może nam trochę ciężko to się przewracać, więc musimy tu tak optymalnie zachować. No i teraz jak jesteśmy już na takim etapie, ona jest troszeczkę wygnieciona, więc idziemy, prasujemy. Ja nie będę teraz prasowała, ale teraz już od nas zależy, czy zostawimy ją w takiej pozycji i teraz ją w jakiś sposób zmarszczymy albo jakoś ją ułożymy, bo możemy zarówno zmarszczyć i tak sobie po prostu ją uformować. Możemy też próbować w jakiś sposób uformować ją sobie w jakieś zakładki tutaj. To już od nas zależy, jak chcemy, żeby ona wyglądała na gotowo. Tu jest bardziej właśnie uformowana w takie zakładki i, i wykańczamy czymś, za chwilę powiem czym. Natomiast ja postanowiłam, że ją wypcham kulką silikonową. Chcę, żeby miała trochę takiej przestrzeni w sobie, więc przez ten pozostawiony otwór wkładam kulkę, ale wkładam tak naprawdę trochę tylko tej kulki, żeby ona nie była pękata, ale żeby miała taką lekko przestrzenną strukturę. To także mówię, musimy tu według własnego uznania i też staram się tą kulkę wpychać bardziej w te punkty, a tu jednak zostawić luźne, żeby łatwiej było mi ją potem tutaj na środku zmarszczyć, czyli bardziej w te końce, żeby one były wypełnione i nadały taki fajny wygląd. Kokardka jest już wypchana, tak jak mówiłam, głównie wypchałam tutaj w rogi i tutaj w te miejsca, tu zostawiłam nieco mniej wypchania, żeby łatwiej było mi teraz ją uformować. I teraz mogę ją, tak jak mówiłam, zmarszczyć. Jeśli chodzi o ten otwór, ten otwór to możemy zaszyć ręcznie, ale ja go najczęściej zostawiam, bo on za chwilę zostanie tak tutaj ściśnięty i związany, że tak naprawdę w niczym nie będzie przeszkadzało, ani ta kulka nie będzie w ogóle stąd wypadała, także można to nawet zostawić. I teraz możemy na różne sposoby. Ja na przykład w tej kokardzie uszyłam pasek z takiej błyszczącej jakiejś lamy, która mi pozostała po szyciu. Żeby uzyskać właśnie taki pasek, to taki pasek lamy składam prawą stroną do środka i oczywiście szerokość tego paska ustalamy indywidualnie i zszyję to na maszynie. Zszyję to normalnie ściegiem prostym, takim drobniejszym. Zastosuję tutaj igłę do dzianin, bo lama się dość ciężko szyje, więc tutaj mam założoną igłę do dzianin.
I zszyję teraz bliżej od brzegu. Nie będę robiła centymetr od brzegu, ale to około siedem albo pół centymetra, albo siedem milimetrów. I przeszywam. Tak, żeby uzyskać po wywróceniu pasek. Leciutko ten pasek podczas zszywania tak sobie rozciągnę, bo nie stosuję tutaj ściegu elastycznego wyjątkowo, ale to jest tylko taki sznureczek do kokardki, więc tutaj ułatwiam sobie. Po zszyciu wywracam ten pasek za pomocą agrafki. Mam tutaj malutką agrafkę. Wkładam od dołu. Tutaj też mam film, jeśli macie problem z wywijaniem takich paseczków, wkładam agrafkę, kierując ją od dołu do góry. Potem tą główkę wkładam do środka i przepychając agrafkę, tu oczywiście muszę tę, tą końcówkę, ten początek włożyć do środka i w ten sposób to przepycham. I już mi bez problemu to się wywija. Pasek mam gotowy. Tak ułożę go, żeby ten miejsce zszycia znalazło się na środku. O, w ten sposób, żeby to właśnie było na środku. To będzie moja prawa strona. I ja specjalnie szyję dłuższe te paski, dlatego że e, zwróć uwagę na tym moim kokardzie, że ja sobie tutaj po prostu zawiązałam. Schwyciłam, zawiązałam i te końcówki zawiązałam dosłownie na supeł. Mogę też je zostawić, bo jeszcze nie wiem na początku, do, w jaki sposób przymocuję to do tej chmurki albo do opaski. Jeśli bym chciała to do opaski, to te wystające końce będą bardzo mi pomagały, bo mogę wtedy zawiązać i już będę miała przymocowane. Natomiast jeśli one okażą się mi niepotrzebne, mogę zawsze je ściąć, potem takie uformować tutaj albo nawet lekko przymocować do tej kokardy, że one będą trwałe, a nie będą widoczne. Jeśli my będziemy tak ucinać same kończu, koń, końce tutaj, to potem nam to się może w jakiś sposób rozsypać. No ale mm, oczywiście zastępstwem takiej szytej mogą być wszelkie tasiemki ozdobne, kokardy, wstążki, które my sobie wykorzystamy i też możemy je zastosować, tak, zamiast takiej szytej. No i teraz, tak jak wcześniej mówiłam, możemy albo jakoś losowo to zmarszczyć, e, chwytając w ręce, albo możemy próbować w jakiś sposób uformować, czyli na przykład na pół i jeszcze na pół, tutaj tak, i jakoś taki zrobić sobie wgłębienie do środka, czy no, na jakiś sposób, tak jak nam to odpowiada. I teraz zawiązujemy tym paskiem. Pasek oczywiście najlepiej, żeby był na środku. Tutaj ja zawiążę z tyłu, zaciskam. Oczywiście mogę tak zacisnąć lekko, zobaczyć, jak mi te formowanie się podoba. Mogę jeszcze tu coś poprawić. Jeśli już mi się podoba, to zaciskam mocno. Tutaj yy, W tym miejscu wychodzi mi ten nieszyty, nieszyty ten, tak, ten, ta, ten otwór. Tutaj na przykład go nie zszyłam, ale zostawiłam go chyba mniejszy i nie widzę tego, żeby mi tu coś przeszkadzało. Się schował całkowicie. Więc jeśli mi takie coś tutaj będzie wyłaziło, to oczywiście mogę sobie to jakoś ręcznie jednak zaszyć, żeby nie było tego efektu. No i tutaj zawiązuję. I tak naprawdę ta kokardka, można powiedzieć, jest gotowa. Moja jest nieuprasowana, bo nie prasowałam jej, ale to warto ją właśnie uprasować. I teraz, tak jak mówiłam, decydujemy, czy te elementy, które są dłuższe, ja wykorzystam do czegoś i na przykład przypnę to do opaski, czy na przykład przypnę do jakiegoś paska, zawiążę i wtedy dopiero utnę i już mi się tutaj wszystko trzyma, nie muszę kombinować potem dodatkowych jakichś tasiemek używać, czy nitek. Także w ten sposób to wygląda. Teraz biorę moją chmurkę, która <laughs> teraz już będzie miała powiedzmy dwie kokardki. Mogę ją jej tutaj na przykład jeszcze umieścić, czy mogę właśnie po dwóch stronach. I moja chmurka, już pokażę. Y, oczywiście do chmurki ja bym to obcięła i tutaj przymocowałabym ręcznie. I moja chmurka zyskała teraz dwie kokardki i mogę ją sobie tutaj ozdobić. Także mam nadzieję, że taki sposób na kokardkę Ci się spodoba i niby jest to bardzo, bardzo proste, niby tutaj nie ma czego się nauczyć, ale wiem, że tak wiele osób nie umie tego zrobić, zastanawia się, jak ja to robię, jak ja to zrobiłam i tak dużo osób pytało mnie, że postanowiłam właśnie to pokazać. Mam nadzieję, że Ci się to przyda i wykorzystasz takie fajne kokardki w różnych swoich pracach krawieckich, szczególnie dla dzieci. Także dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Zapraszam Cię do kolejnego czwartku, który będzie już za tydzień, w którym też podam fajne krawieckie lub około krawieckie informacje. Żeby nie przegapić, zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek, a wtedy będziesz na bieżąco ze wszystkimi informacjami. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!